Zaczynamy polowanie! Haha, tak jest! Aha! Mam cię! Pyk! <laughs> Okej. No cóż. Łap! <laughs>
Nieźle. Wypróbowaliśmy 999 sposobów na niszczenie bloków z Minecrafta. Został ostatni punkt.
Nie mam już więcej pomysłów! Ach, pusta głowa, mam dość!
W sumie to <laughs> mam pomysł. Trochę szalony, ale <laughs> myślę, że powinien zadziałać.
Pozostaje nam go przetestować! Do projektu!
Cześć wam! Dziś zrobimy coś nieoczekiwanego.
To będzie spektakularny projekt!
Ba, a konkretniej prawdziwy utylizator bloków z Minecrafta – destrukcja. Ta tubka z długopisu będzie jego główną częścią. Uwierzysz w to?
Nie! Uwierzę, jak zobaczę na własne oczy!
Zdaje się, że ktoś tu jest bardzo podejrzliwy.
Zwijaj, zwijaj! Chcę zobaczyć, jak ten zniewalający mechanizm zadziała! Trzymaj!
Praca też taka będzie. Zrobimy kolce i jeżdżącą ciężarówkę.
Woohoo! Będziemy rozwalać nią bloki! Czad!
No właśnie. Cieszycie się? Przygotujcie się, bo w tym miejscu wywiercimy otwór.
W samym środku tubki! Lepiej poproście dorosłych o pomoc w tym kroku. Pan na to! Zombiaki ze skrzynią skarbów!
Ekstra! Zajrzyjmy do środka.
Otwieraj!
Okej, zobaczmy, co tu mamy. O, wykałaczki. Przydadzą się w następnych etapach. Z tego będzie pierwszy kolec, ostry i precyzyjny. Proszę bardzo. Zabezpieczamy klejem i gotowe.
Znalazłem szkic, który narysowałeś. Mogę go wziąć, żeby zrobić części do maszyny?
Pewnie, już nie mogę się doczekać efektu. Pamiętaj o narzędziach.
Dobra! Tylko poczekaj na mnie!
Zostaliśmy sami. Porysujmy trochę.
Rysowanie? Przyniosę pędzle!
Nie ma takiej potrzeby. To rysunek innego rodzaju. Dzięki tej nitce naszkicowaliśmy otworki na kolce.
To muszę przyspieszyć! Łyżka jeszcze nie jest gotowa!
Pierwsza tubka gotowa.
Auć, i kłuje do tego. Ostrożnie odłóżmy na bok. Co dalej?
Gwoździk i tulejka, nie ma za co.
Sam wie, co powinienem robić. Złóżmy to razem. Dobra, ostrożnie. O tak. I szybka operacja. Hop, elegancko.
Powiedziałbym, podwójna perfekcja. Gratuluję, to bliźniaki. <laughs>
Przyklejmy te części do kolczastej tubki po tej stronie. I po tej też. Teraz będzie się kręcić.
Przyklejmy ją do tej części, inaczej zarysuję cały stół.
Patrzcie, Sam zrobił tę łyżkę z czterech części tektury.
W sumie z pięciu. Tę przykleimy na końcu.
Tak czy inaczej, po sklejeniu wszystkiego wyjdzie wam takie coś.
Kolejna część projektu.
Dzięki, stary. Teraz wystarczy przykleić tę część do tyłu. Wyjdzie nam takie coś.
Myślisz, że to wystarczy do niszczenia bloków?
Nie bardzo, dlatego mamy tu zapasową kopię.
Jak je rozróżnimy?
Normalnie. Ta obraca się zgodnie z ruchem wskazówek zegara, a ta odwrotnie. Widzisz?
Dalej nie wierzę. Musisz mnie przekonać.
Proszę bardzo. Przejdźmy do kolejnego etapu pracy. Uważaj Sam.
Ej, nie tak szybko! O! To nie moja wina.
Mały wypadek przy pracy, nic wielkiego. Ostrożnie nakładamy klej na zbiorniki i przyklejamy do nich kolejne tekturowe części. I nieco poprawiamy. Świetnie!
Chcecie fajny mechanizm skrętny? Oto główne składniki.
Tak, popracujmy nad tymi częściami. Na jeden koniec tulejki założymy gumkę recepturkę.
Mieszamy składniki. Przyklejamy letubkę do zbiornika.
Zgadza się. I robimy taką pętelkę. Cyk.
Łatwizna. Ej, nie dziób mnie! Szlamiki są wrażliwe.
Czekaj, pomogę ci. Zaczepiamy o gumki i wkładamy tutaj.
A. Ups. <laughs> Dzięki, stary. Sam bym sobie nie poradził.
Patrz na to! Zrobimy tymczasową zaślepkę i lecimy dalej.
Czekaj, pokaż może, jak to działa. Dalej mam wątpliwości.
Dobra, tubki kręcą się w przeciwnych kierunkach, widzisz?
Święta Tibidabo! I to tylko dzięki małej pętelce na gumce? Czad!
Też mi się podoba. Odłóżmy niszczarkę na bok i zajmijmy się silniczkiem. Szlamikowy inżynierze, miejsce przygotowane?
No a jak? Najpierw hasło.
Tibidaba, kotlety, słodycze?
Ekstra! 3 na 3, Roger! <laughs>
To jest niższa część ciężarówki. Tu wstawimy koła, a tu ten oto silniczek. Pasuje jak ulał. Teraz przyklejamy go do ciężarówki z koralikami. Najpierw zabezpieczamy silniczek.
Chcecie szlamikowego robota? Wystarczy przykleić do mnie przełącznik.
Potrzebujemy jeszcze jednej części, żeby mechanizm działał jak trzeba.
Baterie! One też potrzebują domku. Ten uchwyt się nada.
Tak, teraz połączymy uchwyt z silniczkiem i przełącznikiem. Najpierw przyklejamy uchwyt do podstawy, w ten sposób. Potem przyda się lutownica. Poproście dorosłych o pomoc. Idealnie.
Udar! Skończyłeś już? Mam coś dla ciebie.
Tak, szermierzu. Wkładamy baterię do uchwytu. No co tam?
Obczaj moją nową broń! Poprośmy deweloperów Minecrafta, żeby dodali ją do gry.
Możesz wysłać im maila. Na razie jednak twoja broń zmieni się w czarną oś na koła.
Przyniosłem krążki na przednią oś.
Dzięki, Sam. Załóżmy je na swoje miejsca. I połączmy gumką recepturką, żeby działały jak trzeba. Patrzcie! Tak koła będą się obracać. Ekstra! Odwaliliśmy kawał roboty.
Mam nowe zębiska! Pa, zębusie!
Dzięki, Sam, będę na nie uważał. Zdejmijmy tę zaślepkę. I zróbmy pasek z gumki recepturki. A teraz zatyczka. Proszę.
Rocz prawie skończył! Wasz czas jest policzony! <laughs>
Zobaczmy. Wow, prawie jak magia, nie? Znaczy się mechanika. <laughs>
Siema, monsterku! Za niedługo kolacja!
Tu są fragmenty kolejnej części maszyny. Hop. Wiecie może co to?
Rety kotlety! Wreszcie robimy koła!
Ostrożnie, Sam.
Wow!
Ta część imituje oponę. Dzięki niej koło będzie się jeszcze lepiej kręcić. Dodajmy nieco koloru. Tak, i to mi się podoba. Koła są gotowe.
Nie dorwiesz mnie! Tryb ninja! Ha, ha, ha. Strasznie energia mnie rozpiera.
Aż tak? <laughs> Chyba ci się podoba.
Pospiesz się z kołami, Roger! Roger? No gdzie on jest?
Tu jestem, stary.
O, przygotowałem dużo części, czekaj! Jeszcze to!
Nawet siatkę zrobiłeś.
Ha? A jak? Co powiesz na to? Wyglądam jak myszka Miki! I raz, i dwa!
Wystarczy już.
Przygotowuję się do bitwy! Broń się! Ups, dobra, możesz to wziąć.
Dzięki. Patrz na to, dodałem minecraftowy akcencik.
Ekstra! Ja zrobiłem pokrywę, też w tym stylu.
Połóżmy ją tutaj. Co dalej, Sam?
Działa masowej destrukcji!
Świetna robota, Sam. Nasze monstrum będzie miało 4 napędy po bokach. 2 pojemniki na zniszczone bloki. One również będą po bokach. Może małe ulepszenie, co? I tył wyposażony w siatki ochronne. Pamiętajcie o zderzaku na ekstremalną jazdę. A na dachu będą 2 spoilery. Prawie jakbyśmy robili wyścigówkę.
Chcecie się przejechać? Dajcie łapcie, jeśli tak!
Postawmy nasze działa na dachu. Jak ci się podoba laserowa wyrzutnia?
Wow, czad! Zniszczymy tym wszystkie bloki! Czas na malowanie maszyny!
Zrobię to bez żadnego pędzla.
Nie gadaj! Nasze arcydzieło jest gotowe! Zobaczmy, jak się prezentuje! Czas na kolację! Jedz i rośnij duży, koleżko!
Zacznijmy od bloku z trawą. Brzmi smacznie?
Wiedziałem! Bardziej lubisz drewno, co? Hop! Mówię hop! Roger, pomożesz?
<laughs> Pewnie, stary. I hop. Drewna chyba też nie lubi. To może śnieg?
Spróbujmy!
Chyba się rozpuszcza.
Bo masz ciepłe ręce! Połóż na stolik.
Okej, nie zawiedź mnie. Wow, patrz Sam, wreszcie działa!
Jasny gwint! Normalnie zrobiliśmy pług! <laughs> No i super! Podobało wam się? Zostawcie nam lajka i subskrybujcie nasz kanał!
Do następnego!